Cześć widzowie, witam was w czwartej i zarazem ostatniej aktualizacji z świątecznej makiety. Zatem przejdźmy, otwórzmy dwudziestkę czwórkę i tu mamy, o kurcze, no to nie, nie zwiastuje dobrze dla bohaterów, ponieważ mamy tu wiedźmę, z tego co widziałem, jakiś piecyk, piecyk spoko, o kurcze, i ta wiedźma, no, ta wiedźma ma monobrew, hm. Ale bardzo ładna ogólnie jest ta wiedźma. Ej, przepiękna, szczerze. Naprawdę to mi się podoba. Szczerze. Kurczę. No ładna, ładna wiedźma. Mm, zatem to już jest ni- niestety, niestety albo stety ostatnia aktualizacja. Niedługo wleci też nowy film z makiety. Tak myślę, że tak za tydzień jakoś. No bo wiecie, trzeba się naczekać, żeby film był dobry. Więc w sumie te wiaderko możemy dać tutaj na rudę diamentu. Do mleka możemy dać w sumie mleko. I tutaj możemy dać skończoną wiedźmę. Ok, więc tak prezentuje się skończona makieta. Piec jeszcze tu gdzieś mogę wcisnąć, więc chyba wcisnę go tutaj. O, tak, tylko tą odpaloną stroną może. I cóż, to by było na tyle. Dzięki, że wytrwaliście do tego momentu, aż skończyliśmy naszą makietę. I uwaga, werdykt. Kto wygrywa? Uwaga! Wygrywają moby. Hm. Wygrywają moby naszą walkę z przewagą dwóch punktów siły. Także do następnego. Cześć!